Maćku, dzisiaj może porozmawiamy sobie o Magdzie Gessler.
No ja...
<laughs> Powiedz, o co chodzi z Magdą Gessler?
Magda Gessler jest moją serdeczną przyjaciółką i
A dlaczego się tak wulgarnie o niej wyraziłeś?
się nie wygr- ja się nie wyraziłem wulgarnie. Ja e, wypowiedziałem emocjonalny sąd. Gdybym go wypowiedział e, grzecznym szkolnym stylem, to nikt go nie, nie zauważył, a tak trochę chyba poruszył, bo myślę, że wypowiedziałem się w sprawie istotnej. E, Magda na, u siebie na stronie zasugerowała, że być może korzystniej byłoby, żeby restauratorzy wliczali napiwki do rachunku i dopiero potem ewentualnie redystrybuowali e, kelnerom. Nie,
A może tak będzie łatwiej po prostu?
być może restauratorom tak będzie łatwiej, natomiast e, na pewno w ten to sposób uderzamy w najsłabsze ogniwo w naszej gastronomii, czyli w kelnerów. A ja przypominam, że kelnerami są, e, jest młodzież. Są ludzie, którzy w większości wypadków to są ludzie, którzy studiują, którzy zarabiają na studia, na naukę, starają się samodzielnie utrzymać.
A czy to prawda, że właśnie głównie żyją z napiwków, a nie z pensji?
Taki jest system, który panuje w Polsce od wielu, wielu lat, że tym właśnie młodym ludziom, których nie... Bo zawodu kelnera nie traktuje się w Polsce jako oddzielnej profesji. To jest właśnie coś takiego na chwilę właśnie dla młodzieży. W związku z tym nikt nie reprezentuje tych, tych młodych ludzi, którzy, którzy są zatrudniani na najniższych stawkach, często na, zupełnie na czarno, w najlepszym wypadku na umowach śmieciowych i, i, ten, i te napiwki są, są istotą ich wynagrodzenia. W Polsce panuje ogromne bezrobocie wśród młodzieży, a szczególnie właśnie wśród studentów i wśród absolwentów. I to jest naprawdę kwestia sprawiedliwości społecznej, że my nie możemy uderzać w to najsłabsze ogniwo. Jest oczywiście, byłoby oczywiście lepiej, gdyby e, oni dostawali solidne wynagrodzenie i w związku z tym być może nie trzeba byłoby im dawać napiwku. Tak się na przykład dzieje w Japonii, gdzie się nie, gdzie się nie daje napiwków. Natomiast u nas jest taki system, jaki jest.
Nie rozumiem, tak jak napisałeś u Magdy Gessler, te osoby są zatrudnione na czarno.
Nie, ja tego nie napisałem. Ja, ja Magdę potraktowałem jako reprezentantkę branży gastronomicznej, no bo jest carycą e, polskiej gastronomii, no taką została również wykreowana przez media i sama tę pozycję zaakceptowała. Zwróciłem uwagę, że w tej branży, dlatego użyłem liczby mnogiej, że wy, wy jako restauratorzy, do, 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 uprawiacie właśnie taką politykę wynagrodzeniową, że ci młodzi ludzie przez was zatrudniani są w bardzo, bardzo trudnej sytuacji życiowej, ekonomicznej i zabieranie im e, tych naprawdę niewielkich pieniędzy, bo to nie są żadne fortuny. Ha, halo, to w ogóle nie o to chodzi, tylko zabieranie im tych tych niewielkich pieniędzy jest po prostu moim zdaniem nieetyczne. I w, i w ogóle cieszę się, że ten mój wpis dokonany tak impulsywnie bardzo, nie, w ogóle nie miałem świadomości, że będę, że to, że, że to się znajdzie w mediach i że będę tak jak w tej chwili z tobą rozmawiał, a już takich rozmów wiele przeprowadziłem. Nie spodziewałem się, że ten e, wpis może być impulsem do myślenia o sprawiedliwej gastronomii, etycznej gastronomii. Jest takie zjawisko jak fair trade, czyli sprawiedliwy handel.
Ale,
I to jest, i, i, i to ma bardzo wielkie znaczenie społeczne. Dbamy o to, żeby pieniądze zostawiane w sklepie docierały w jak największej, w jak największej ilości do producentów, żeby ich nie wykorzystywać. I przez an, analogicznie należy zacząć myśleć o sprawiedliwej, etycznej gastronomii i ten mój wpis, jak wynika z wielu moich, wielu rozmów, jest impulsem do myślenia o tym i być może za chwilę jakiś ruch społeczny się na, na rzecz właśnie sprawiedliwej gastronomii pojawi.
ale słuchaj, ten twój wpis może być też odbierany jako sposób na promocję waszego programu Top Chef, który jest konkurencją dla programów Magdy Gessler.
Ja tego tak w ogóle nie odbierałem. Mojego <laughs> prywatnego profilu na Facebooku, aczkolwiek otwartego, nie jest, nie jest zamknięty. Nie traktuję jako przestrzeni do promocji.